Kochani, nie uwierzycie, mój chłodnik już jest gotowy, a dokładnie chłodnik litewski. To co próbujemy na wizji pierwsze próbowanie, więc trzymajcie kciuki, żeby było. Tutaj troszkę botwinki, szczypiorku. Trzymajcie kciuki. Słuchajcie, jest tak orzeźwiający. Taki, no naprawdę <laughs> coś pysznego. A jeszcze jak pójdzie do lodówki i się schłodzi, to będzie tak cudownie chłodził nasze ciało od wewnątrz, że naprawdę szkoda gadać. No nic, zachęcam każdego do zrobienia. Zachęcam każdego do zrobienia takiego chłodnika. Wystarczy pokroić wszystkie warzywka. Troszkę czasu zajmuje, no ale słuchajcie, Cała micha kryształowa mi wyszła. Więc to naprawdę sporo porcji, spokojnie dla całej rodziny sześciosobowej, czy jeśli dzieci lubią, tak? Jeśli dzieci lubią, u mnie no oczywiście nie zjedzą czegoś takiego, więc z mężem będziemy mieli tą zupkę spokojnie na dwa startery przed obiadkiem, czy nawet w ciągu dnia zjeść, orzeźwić się. No, świetna sprawa i ten kolor naprawdę jest pyszne. Słuchajcie, mogłabym tutaj tak stać i się delektować i rozmawiać. <laughs> Zachęcam każdego do zrobienia takiego chłodniczka. No, kolor jest przepiękny i smaczek. Ja bym dodała jeszcze trochę soli. Jeszcze trochę soli i pieprzu dodam. No to co? Czekajcie już na finalne zdjęcie, które pojawi się zaraz w filmiku. I na zdrowie. Róbcie takie chłodniczki, są naprawdę pyszne i bardzo pożywne. Bomba witamin, minerałów. Więc zachęcam każdego. Trzymajcie się, do zobaczenia.